Cześć, z tej strony Adam. Wielu z Was pytało o to, jak to wygląda wszystko w szpitalu psychiatrycznym, jak działa taka jednostka i chciałem odpowiedzieć na to pytanie, a jednocześnie ten film ma takie jakby drugie dno, ponieważ istnieje no, bardzo dużo po prostu mitów, stereotypów na temat tego, jak funkcjonują szpitale psychiatryczne, co się tam dzieje, które no, dość skutecznie odstraszają potencjalnych pacjentów, którzy powinni się zgłosić po pomoc zdecydowanie wcześniej, czasami jest wręcz za późno na to. I jakby chciałbym, żeby w tym filmie no, troszkę więcej się rozjaśniło na ten temat i może, może po prostu on kogoś uratuje. No. E, mam tu ze sobą taki mały skrypcik, żeby pamiętać, co chcę wam powiedzieć po kolei, żeby nie było, bo ktoś mi mówił, że czytam z kartki. No jakiś plan muszę mieć tego filmu, tak z głowy wszystkiego nie powiem na pewno. Może się przedstawię w ogóle, bo pewnie część osób jest tutaj po raz pierwszy. Nazywam się Adam Czapla, jestem studentem piątego roku medycyny. Miałem zajęcia w ramach psychiatrii oraz propedeutyki psychiatrii na trzecim i czwartym roku kierunku lekarskiego na Uniwersytecie Medycznym w Łodzi. I może troszeczkę opowiem, jak to wygląda z mojej perspektywy jako studenta. W zasadzie na trzecim roku to była taka propedeutyka tej psychiatrii, czyli taki kilkudniowy blok w szpitalu. No ale w zasadzie to był taki raczej wstęp do samej psychiatrii, a dopiero na czwartym roku już była taka konkretna ta psychiatria, już trzeba było no, zapoznać się dość dokładnie z, ze specjalistyką i, i też y, był egzamin praktyczny, trzeba było zbierać wywiady z pacjentami, y, później ustnie referować to wszystko. Także myślę, że troszeczkę można było się zaznajomić z tym, jak funkcjonuje szpital psychiatryczny, ponieważ generalnie szpital psychiatryczny to funkcjonuje tak samo jak każdy inny szpital. Też jest cały personel medyczny, są pacjenci, są zlecane badania, zbierane wywiady, są odpowiednie oddziały, do których się kieruje pacjentów, przepisuje się im odpowiednie leczenie, leczenie się kontynuuje, zakończa, przedłuża w postaci psychoterapii. No opcji jest bardzo dużo generalnie, ponieważ same jakby choroby psychiatryczne są też bardzo zróżnicowane i dotyczą coraz większej części populacji tak naprawdę, więc jakby nie wiem, czemu jest taka otoczka, ale no to jest temat, o którym po prostu trzeba rozmawiać, bo ponieważ szacuje się, że za parę lat y, samobójstwa mogą przeskoczyć nawet y, w częstości chorobę niedokrwienną serca, która jest obecnie najczęstszą przyczyną zgonu na świecie, więc jakby nie widzę powodu, żeby o tym nie rozmawiać. No i teraz tak, co do samego szpitala psychiatrycznego, no to pierwsze, co się rzuca w oczy, to na pewno już samo jakby wejście, ponieważ są podwójne drzwi, jest na portierni pan, który tam wpuszcza ludzi i on pilnuje, żeby jakby pacjenci, no bo jednak zdarzają się czasami ucieczki. W przebiegu niektórych chorób psychiatrycznych po prostu istnieją epizody, w których no pacjent nie podchodzi jakby krytycznie do swojej choroby i twierdzi, że to, że powinien zakończyć leczenie i chce opuścić taki szpital.
Jednak dla jego dobra lepiej byłoby, żeby został na przykład kilka dni nawet, albo kilka tygodni, żeby ustabilizować tę chorobę i później się zgodzić na to. No i tak jak w każdym szpitalu jest izba przyjęć, czyli tam, gdzie pacjenci trafiają najpierw. Na izbie przyjęć jest zbierany wywiad, tam już jest lekarz psychiatra, który rozmawia z przyjmowaną osobą, a następnie decyduje, na jaki oddział powinna trafić, a oddziałów jest wiele, tak samo jak wiele jest różnych chorób psychiatrycznych. Na przykład jest oddział chorób afektywnych, czyli mamy tam do czynienia z wszelkiego rodzajami depresji, manii, choroby afektywnej dwubiegunowej. Jest oddział zaburzeń psychotycznych, tam przebywają na przykład pacjenci ze schizofrenią. Jest oddział diagnostyczno-obserwacyjny, to miejsce, w którym tak do końca jeszcze no jakby nie do końca wiadomo, na który oddział powinien trafić dany pacjent, ale tam ponownie zbiera się wywiad i się tak w zasadzie jeszcze no nie do końca jest pewna sytuacja, gdzie ten pacjent powinien trafić i, i jakie odpowiednie leczenie powinien dostać. Istnieje też oddział dla osób starszych, gdzie trafiają się przeróżne otępienia, różne zaburzenia pamięci. Tak generalnie osoba starsza z otępieniem to w zasadzie nie nadaje się nawet do szpitala psychiatrycznego. Ona mogłaby nawet i funkcjonować normalnie, ale bardzo często zdarzają się sytuacje, że po prostu rodzina nie chce się opiekować taką osobą i po prostu nawet i w święta przyjeżdżają na izbę przyjęć, podrzucają taki, taką babcię czy takiego dziadka, żeby się po prostu pozbyć takiej osoby z domu, bo nie chcą się nią opiekować, więc po prostu jadą do szpitala psychiatrycznego i zostawiają ją na izbie. I to jest w ogóle słabe. No ale tak jest i szpital jakby no, też musi przyjąć taką osobę, bo, bo nie można po prostu zmusić jej, żeby została w domu. A rodzina potrafi wymyślić naprawdę niestworzone powody, żeby taką starszą osobę zostawić się jej pozbyć. Tam, gdzie byłem, też był oddział młodzieżowy, no to już zupełnie w inną stronę. Tutaj już oddział pełen dzieciaków, po prostu <laughs> totalny chaos. Cały czas coś się dzieje, jakieś krzyki, spazmy, różne próby samobójcze, no po prostu masa jest tego. Masa dzieciaków po prostu się tnie, no nie chce żyć i trafiają tam no, praktycznie codziennie nowe dzieciaki. Z tym, że większość jakby zaburzeń psychicznych w młodym wieku związane są z zaburzeniami osobowości. I często jest takie rozpoznanie właśnie, że to jest nieprawidłowo kształtująca się osobowość. I to właśnie objawia się różnymi depresjami, próbami samobójczymi i tak dalej.
I właśnie, i, i jakby tutaj a propos psychiatrii dzieci i młodzieży, to chciałbym, może ten film coś pomoże, no nie wiem, ale e, chociaż uświadomić, że w Polsce jest naprawdę garstka, jest kilkadziesiąt tylko psychiatrów dzieci i młodzieży. Jest to dziedzina bardzo niedofinansowana. Niedawno w Warszawie nawet zamknęli oddział z braku pieniędzy po prostu. A liczba młodych pacjentów przez cały ten rajwach związany z komputeryzacją, z mediami i tak dalej, no po prostu rośnie dramatycznie. I coś serio musi się zmienić po prostu w Polsce w tej dziedzinie. No bo obecnie jest dosyć krucho. Także, także sama, sama rozmowa o tym może już doprowadzić do jakiejś zmiany, więc chciałbym, żeby, żeby coś, żeby coś w tym kierunku poszło. Co do różnic jeszcze między zwykłym szpitalem a szpitalem psychiatrycznym, no to jeszcze to, że lekarze nie noszą fartuchów w szpitalu psychiatrycznym, tylko normalnie zakładają jakieś koszule, tak raczej elegancko są ubrani i, i tyle. A co do jeszcze specyfiki takiego wywiadu psychiatrycznego, to jest to naprawdę trwająca wizyta, która trwa długo. Tak jak u kardiologa czy laryngologa wizyta może trwać dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut, tak u psychiatry z reguły ta wizyta pierwsza powinna trwać co najmniej godzinę. I jest to zbierany dokładny wywiad, e, życiorys pacjenta, wszystkie objawy chorobowe, jak to się zaczęło, jak to przebiegało. No i naprawdę, żeby taki konkretny wywiad zebrać z pacjentem, to jest godzina rozmowy. Z reguły psychiatra ma taką zwykłą kartkę A cztery przed sobą i długopis i spisuje po kolei to, co mówi pacjent. I czasem pacjenci się martwią, że, że jak ktoś coś pisze na ich temat, to znaczy, że coś negatywnego pisze, ale nie, psychiatra jak po prostu zbiera wywiad, no to y, musi zanotować wszystkie informacje, imię, nazwisko, miejsce zamieszkania i, i, i tak dalej, bo po prostu to trzeba do dokumentacji y, podpiąć. No i, i tyle, jakby objawy chorobowe oczywiście też musi opisać dokładnie. Co do mitów takich, to na pewno istnieje, jest taki mit, że lekarze, że psychiatrzy przepisują leki na ślepo i zobaczą, co się stanie z pacjentem. No jest to totalna bzdura, ponieważ y, lekarze sugerują się badaniami naukowymi, które wychodzą na bieżąco i zwłaszcza w szpitalach klinicznych często włącza się różne leczenie, które dosłownie zostało odkryte dość niedawno i jakby to nie jest nigdy w ciemno. Każdy lek jest dopasowany do profilu pacjenta, do jego prywatnych preferencji, tego jak się czuje z tym lekiem, jakie prezentuje objawy chorobowe. I to jest naprawdę kawał ciężkiej roboty dla takich psychiatrów, żeby dobrać raz odpowiedni lek, dwa odpowiednią dawkę, a trzy, jak nie działa, to czasami się kombinuje różne leki. To nie jest tak, że na depresję zawsze się daje S S R I, ponieważ pacjent y, może w ogóle go nie tolerować albo mieć odwrotną reakcję.
e, czy, czy jakieś inne zaburzenia. Dobiera się inne leki o różnym mechanizmie działania. Czasami nie jest to jeden lek, ale na przykład dwa lub trzy leki naraz w mniejszych dawkach, które wzajemnie się fajnie uzupełniają. A do tego odpowiednio dobrana psychoterapia potrafi naprawdę zdziałać cuda i to jest no, kawał ciężkiej pracy tak naprawdę psychiatrów. Zwłaszcza, że y, zobaczcie też to poświęcenie y, u nich, że tak jak lekarz jakiejś innej specjalności y, podczas godziny mógłby przyjąć y, w wizytach y, trzech, czterech czy nawet pięciu pacjentów, tak psychiatra musi poświęcić całą tę godzinę dla jednej osoby, więc no szacun dla nich po prostu. Ludzie często też mówią, że pacjenci w szpitalach psychiatrycznych tak się snują po korytarzach i generalnie tam kto tam trafi, to się go wytłumia na maksa, żeby po prostu był spokojny i nic nie robił. Niestety nie ma, nie dysponujemy takimi technologiami zaawansowanymi, żeby wybiórczo sobie określone obszary neuronalne wyłączać w mózgu. No, jak ktoś prezentuje objawy chorobowe, no to niestety jakoś trzeba pomóc tej osobie. A leki obecnie i tak są mocno zaawansowane, ale one nie działają wybiórczo na określoną strefę neuronalną, którą byśmy chcieli. One zawsze mają profil działania receptorowy, a receptory występują w całym układzie nerwowym, dlatego czasami skutkiem ubocznym może być jakaś senność czy, czy snucie się. Całe leczenie w szpitalu psychiatrycznym jest obecnie bezpieczne i kontrolowane przez wielu lekarzy. To nie jest tak, że jeden lekarz odpowiada za wszystko, tylko często pacjent jest konsultowany na obchodzie, na zebraniach i dobiera mu się odpowiednie leczenie. Chciałem też powiedzieć o elektrowstrząsach, bo <laughs> niestety wiele osób kojarzy elektrowstrząsy z, z tą sceną z filmu Lot nad kukułczym gniazdem, e, która jest po prostu makabryczna, a w dzisiejszych czasach elektrowstrząsy stosuje się w, e, wtedy, kiedy jakby leczenie farmakologiczne nie działa, kiedy psychoterapia nie działa. Na przykład gdy jest depresja lekooporna i już nic nie pomaga, no to można spróbować tych elektrowstrząsów i to się nazywa po prostu E W. E, I to nie jest jakieś takie wielkie głowice jak na tych filmach, tylko obecnie to są po prostu takie małe elektrody dwie, y, przykładane po każdej stronie skroni. Pacjent w ogóle jest znieczulony, więc on nic nie czuje. Obecnie jest przy tym anestezjolog, który dba o parametry życiowe i odpowiednio znieczula pacjenta. Są to takie dwa po prostu małe plasterki połączone e, odprowadzeniami e, i w zasadzie to nic się nie dzieje podczas tego. E, studenci, którzy podczas zajęć mieli okazję zobaczyć elektrowstrząsy, byli bardzo zdziwieni, ponieważ mm, jest to tak przedstawione w popkulturze makabrycznie, a w praktyce jest to tak wręcz niezauważalne. Nic takiego się specjalnego nie dzieje na tej sali. A nieraz pacjenci mogą mieć super poprawę po tym. Także to jest też taki mit z tymi E W, że to jest jakaś makabra, a tak naprawdę to jest no, bezpieczne i, i żadnych jakichś cudów tam się nie dzieje, żadne, żadne cuda się nie dzieją przy tym. A dalej mam jeszcze o pacjentach. Też wiele ludzi uważa, że szpital psychiatryczny to jest takie jakieś strasznie niebezpieczne miejsce i trzeba się pilnować na każdym kroku i w ogóle, że można tam stracić życie. No, odpowiem na to tak, że zdecydowana większość pacjentów raczej zagraża samemu sobie i przejawy agresji mogą być, ale głównie oni zagrażają samemu sobie i mogą sobie zrobić krzywdę, odebrać sobie życie. Natomiast jeżeli pacjent sprawia zagrożenie życia lub zdrowia siebie lub otoczenia, to wtedy wdrażane są środki przymusu bezpośredniego, czyli pacjent no, jest najpierw proszony o, o zachowanie spokoju, jeżeli tego nie robi, no to, to, to jest przytrzymywany, a w skrajnych przypadkach może, może iść w tak zwane pasy, czyli po prostu zostanie do łóżka przywiązany. Jeżeli taka osoba mogłaby zrobić krzywdę komuś innemu albo sobie, no to niestety jest to konieczne. I to jest wszystko regulowane przez, prawnie przez formy przymusu bezpośredniego. Chciałbym jeszcze parę słów powiedzieć na temat leczenia farmakologicznego, ponieważ też jest tu po prostu masa jakichś mitów, że leki farmakologiczne używane w psychiatrii po prostu służą do manipulowania tymi ludźmi, no niestworzone historie. I znowu jest to mm, jakby działanie receptorowe, coś przyspiesza, coś zwalnia, coś hamuje jedne ośrodki, coś przyspiesza inne i jakby wszystko jest dobierane do profilu pacjenta i do danej jednostki chorobowej. I oczywiście działania niepożądane mogą wystąpić, tak jak po każdym leku, jednak czasami e, brak tego leczenia przynosi znacznie gorsze rezultaty. Poza tym te leki będą się zmieniać e, z czasem. W marcu tego roku, to bardzo świeża sprawa, wyszły w ogóle wielkie badania na temat ketaminy w leczeniu depresji, bo okazuje się, że nawet jednorazowe podanie ketaminy potrafi znieść anhedonię na nawet pół roku. Anhedonia, czyli objaw występujący w depresji, czyli brak umiejętności cieszenia się w zasadzie czymkolwiek w życiu. E, także to leczenie się może zmieniać i być może kiedyś zamiast S S R I-ów na depresję psychiatrzy będą przepisywać ketaminę. E, no tego, tego nie wiem, ale tak czy siak to się będzie dynamicznie zmieniać i w dzisiejszych czasach w zasadzie z dnia na dzień powstają nowe leki i to leczenie jest naprawdę dopasowane. E, też istnieje taki problem, że wiele ludzi się tak bardzo boi tej psychiatrii i tego naukowego podejścia do sprawy, że zaczyna wierzyć w jakieś e, jakąś magię, jakiś new age, jakiś totalnie z kosmosu rzeczy, jakąś naturoterapię i później borykają się z e, tymi zaburzeniami osobowości albo z depresją wiele, wiele miesięcy. E, no i w zasadzie szkodzą sobie czekając zamiast i, i wierzą w jakieś niestworzone książki o tym wszystkim, podczas gdy w dzisiejszych czasach jest to wszystko dobrze unormowane i no warto posłuchać po prostu naukowej porady. Okej, bo ten odcinek miał być o szpitalu psychiatrycznym, a się rozgadałem ogólnie o psychiatrii, no ale po prostu słuchajcie, no jest, w Polsce jest bardzo dużo do zrobienia, jeśli chodzi o psychiatrię i jednocześnie problem społeczny narasta coraz bardziej. Ilość po prostu prób samobójczych i samobójstw no rośnie z roku na rok, a wciąż jest to temat tabu, ja nie rozumiem tego, powinno się o tym <laughs> rozmawiać. Tak jak kiedyś ludzie się borykali z y, wielkimi chorobami zakaźnymi, e, które no, dzięki szczepionkom udało się jakoś opanować, no, chociaż widzę, że ludzie teraz od nowa są, chcą, żeby te choroby wróciły, ponieważ, ale dobra, szczepionki to już nieważne, ale mm, no teraz mamy generalnie globalny problem z y, taką po prostu rozmową o zaburzeniach psychicznych różnej maści i jest to spowodowane tym, że świat pędzi coraz szybciej, coraz mniej takich trwałych relacji nawiązują. No, to jest generalnie bardzo złożony problem, ale jeśli ten film pomógł chociaż jednej osobie coś, coś się dowiedzieć nowego, no to się bardzo cieszę i, i super. I... A jak uważacie, że, że nie powinno się o tym rozmawiać publicznie, to też mi napiszcie, że wolelibyście, żeby się taki materiał po prostu nie pojawił i że powinniśmy jakby przemilczeć tę sprawę. E, Okej. Chociaż ja uważam, że no jednak powinno się o tym rozmawiać.